Let's go, guys!
Cały dzień z wami siedziałem, było git.
Patryk normalnie ten Tindera streamuje.
No co no?
Ej, dawaj Luki, odpal zagadki szachowe, musimy umysły rozgrzać przed walką.
No. Dobra.
Dobra, no, no.
O nie. To jest mat. A nie, po prostu zdobywałem Hetman. Dobra.
Dobra, wow.
Idziemy do końca.
Same pierwszy będziesz.
Wygrałem.
Siemanko, to ja dzisiaj zrobimy top, dzisiaj zrobimy tier listę postaci z Super Sentai, więc tak.
Nie, czekaj.
Mamy tutaj admina, czy prosiłbym o bana?
Który Patryk?
Patryku, jaka jest twoja tier lista najseksowniejszych bloków z Tetrisa?
Nie no wiesz co, blok T, Let felt so kind away.
No. Elka jest najlepsza.
Elka też się da, ale która Elka, prawicowa czy lewicowa? Kurwa, znaczy przepraszam.
Od razu przepraszamy, bo my jesteśmy niestety bardzo niewychowani, także...
Właśnie,
No jesteśmy oklnięci jak chuj, przepraszam.
Teraz możemy mówić wszystko to, co myślimy. Kocham GrnLeague.
Zajebiście jest.
Mi do jakoś łapiemy?
Można, ona jest bez flesza. Jakbyście od pleców weszli. O dobra. Nice. Super.
Dobra, i smok. O, ej.
Oni Heralda chcą.
S.
Nice.
Wziął, dobra, Master wziął. Git. Coś. Ej, dawaj, dawaj, Kasper.
No jeszcze.
Szukaj.
Tepekuję!
Do końca, dawaj, dawaj, dawaj tylko do końca. Bez miłowania.
Dobra.
O kurwa.
Mam ją.
Dobra,
Niepotrzebny.
Przyjemy, przyjemy. Go, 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 go. Zawaliście.
Ja na Twitchu!
Olaf na mnie, Olaf na mnie.
Domagam Luki.
Ignite'a mam, daję.
Biłem popkę, biłem popkę. Bartek, jesteś szefem.
My z Bartkiem plecy wyłączyliśmy całe.
Uwielbiam was, chłopaki.
A, dobra, okej.
Ładnie.
Jesteśmy kozakami, zapomnieliście?
Rozkręcona Zeri.
Nice.
Zaja? Zaja?
Ja tak włączam.
Po co?
Po co?
Bez kitu, to było bez sensu.
No kapa zmisowałem przez siebie, dobra.
Czas.
Gdzie on jest?
Dobra.
Super, zajebiście.
Nie.
Chyba... Chociaż...
To nie wiem.
Jak chcemy.
Ja ile sika włączam?
Mas nie trafił.
Zoniować.
Mam Broma.
Mam trzech na sobie. Jak Zeri się rozpędzi, to mamy to.
Mamy to chyba.
Mamy. Nice, nice, nice.
O kurwa, ten...
Zajebiście.
Sławek.
O nie, Jezu.
Dobra, ale...
Co jest?
Jak może pod
No następnym wave'ie to spuszujemy.
Żyjesz na topie, czy nie?
No, powoli mam 1000 golda.
Ładnie, ładnie. Go, go. Diana, go, Diana.
Nautilusa po prostu szybko?
No. A nie zetkowali nikogo.
Zeri nie ma w fighcie, Zeri nie ma w fighcie.
Diana, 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 tylko Diana, Diana. Okej, cofaj, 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 dobra. Tutaj, skupić się Mordekaiser.
Mordekaiser, Mordekaiser.
Mordekaiser.
Nice.
Ja jestem Okej.
On bije, on bije.
Weźcie na szalego.
Niech jazda w nich kiju!
Da, dobra.
Ja tankuję na razie.
Ile on nas bije?
Dobrze? Może?
Pierdolę, lecę na
Dobrze, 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 dobrze.
Na.
Zabijesz. Dobrze.
Próbuj,
Resety! Resety! Resety robię go!
Musicie.
Jesteś Anią. Seksualna Ania.
Dobra, kanon raczej stracony dla nich.
Da.
Dawaj, zonuj, zonuj, zonuj.
Nice! Cudownie.
Ale można spróbować nawet dajwować ich.
Nice, dobra.
Smok.
Dobra, ja tu trzymam dwie osoby.
Okej, ktoś.
Możesz wchodzić, możesz go tam, ter.
Nice. Dalej, dalej, dalej. Rakan? Nice, super, super. Już, już, już.
Ładnie.
Nice. To. Arataj rów.
Mamy to!
Dobra, Arataj skończy
Mamy ją! Cudownie! Koniec gry.
WP.
Puszczam tam ulta gdzieś tutaj.
20 sekund do smoka.
Słuchaj, kolego!
To już trafiłem nawet.
Lecimy, kurwa!
Let's go! Nice,
Let's go for a ride!
No dobra. Idę, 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 idę.
O luj!
Nie no, jakoś to mnie dorwało!
Nie mogę tak stoję.
Dobra.
Zjedz ją.
Wiem.
Dobra, do góry, do góry.
Ale zjebałem.
Nie wiadomo, gdzie jest ten.
Bierz.
Nie ma bota.
Bierz, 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 Kamil.
Dobra, nice.
Dobra.
Dobra.
Uważaj.
Jest tutaj.
Idę, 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 idę.
Lulu nie ma, Lulu nie ma.
Ja idę.
Jest, dobra, jest Lulu.
Też idę.
Dawaj, dawaj, dawaj. Stun jakieś coś?
Dobra, dobrze.
I Orn RK.
Action, action, action.
O nie. Masz go, masz go. No nie.
Zrobię grąba, wychiluje się i wejdę cię na topa.
Kurde, jak miał RK 90.
Dobrze, elegancko na tym idzie.
Dobra, git, git, git.
Jeszcze, dobra, rób to, rób to, rób to.
Ale snajper.
Ten smak to robi loda.
Ej, jakiś mecz jest, bo mój stary coś się wydarł.
No nasz mecz ogląda.
Jazda z kurwami, ej baza, jazda z kurwami.
To byłoby pytanie, kto wygra i każdy BDD, BDD.
Baza bunkier baza i tak wszystkich rozwali, nawet nie macie szans.
Ej, sędzia, kopertę można dać? Aj, aj, aj.
Sadek, no to GG.
Kasper, pokaż stopy, to dostaniesz 50 zł, mówię ci. Proszę, dajcie mi 50 zł, potrzebuję, mam chorą rodzinę. Pochodzę z biednej rodziny, potrzebuję na skinki w LOL.
Wow, ale ból. Ktoś napisał bardzo dobra, ta bardzo dobra drużyna.
Ja kurwa, nie wiem co piknąć, halo.
Nie wiem co chcesz. Piknij coś dobrego. Nie, aż tak to nie. A jeszcze na mnie nie krzyknąłeś dzisiaj.
Nie to ja bym
Dziwnie.
Dziwne, co?
Weź na niego nakrzyż dla zasady.
Solo wolo!
Dobra, dobra, już, chłopaki.
Weź się mi da. Damian, idź topa, co? Co ty na to?
Nie.
No dobra, tak jest.
Nie chce mi się. Albo dobra, bo baron za 25.
Nie, teraz to ja nie chcę, idź sobie na tym bocie siedź.
O, taki jesteś właśnie.
To ty taki jesteś.
Ja idę topa teraz.
Kurwa, to idę mi da.
Nie, idź bota.
Wypierdalaj.
B, D, B, D, D, Guro.
Dobra, to ja idę do żabki ze dwóch.
Co?
Co?
Ja pierole, trzymajcie mnie.
Chciałbym panowie zaznaczyć przed moim pogrzebem na topie, że no fajny był mecz, mamy jednego awka, co?
Ej, Sajku, kys. Ej, Sajku, kys.
Co ty powiedziałeś? Tak ja też mam kotka.
Miau, miau, motherfucker.
Strzela gol, wszyscy krzyczą, Grappa Ice.
Oplułem się
Robert Lewandowski to kurcze koks, to największy.
No powiedziałem, że Propality może być.
Ale choć płaci podatki w kraju Niemczech, bo nie chce płacić w Polsce, ale a niech to. Cicho, to się nagrywa!
Idioto! To się nagrywa! To się kameruje!
Nie no, jest okej, jest okej.
Dog support.
Dog support, dog support.
Wyłącz to porno, które masz tam.
Nie mam.
Jeszcze.
Let's go for a ride.
Let's go for a ride!
Dobra! Czego ta dusza tam poleciała?
Bo dusze cię nie lubią.
Mam dwójkę!
Dobrze.
Nie.
Kurwa, biorę tą Bel'Veth na mida. I chuj.
Nie.
Nie!
Nie. Nie mam.
Nie, a czym umiesz grać? Ale jak mówię, ja nie umiem tą Bel'Veth grać.
Okay.
Ale mogę zagrać.
Kurwa, ta postać ma 4 dasze, stary, ty trzeba umieć grać.
Serio chcecie, żebym tą Bel'Veth zagrał?
No wiesz, Bel'Veth, to...
Dobra, kurwa, zdjąłem pod ten, koszulkę, to teraz...
O kurwa.
Kurde! Zabraliśmy mu kieszonkowe.
Ej, co ty tu robisz?
Wypierdalam się.
Ojoj.
Dobra, nie wypierdalam się. Nie no, wiadomo.
Tu ward był w ogóle.
O, Yumi zsiadła zeza! Róbcie screena!
Ej, robicie to, robicie to. Daj. Ty penta, penta, penta? Hentai? Nie, nie ma hentai.
Miałem pół sekundy cooldownu na W. Miałem pół sekundy cooldownu na W. Miałem pół sekundy cooldownu na W.
Ej, co? Tu można grać? Ej, nie wiem co robi, nie wiem co robi.
Ja nie wiem, jakie on ma spele.
Ja też nie.
Oh fuck. Znaczy to jest generalnie OP gówno, co się daszuje.
Nie wiem, czy on poszedł AFK?
Kurwa, zapomniałem, pancerniaki czy merkuriale?
100% tego. Mam reczkę. Nie mam butów? Nie mam butów.
Chyba jeszcze na spokojnie. Ej, korki bez flasha. Umieram. Okej. Uciekam tędy, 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 tędy. Mówiłem.
Ja nie mam jak dołączyć.
Oj. Kurde.
Jak ich zabijemy, to jest łatwe.
Lecimy, lecimy, lecimy. Nie, nie ma wardów.
Idę, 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 idę.
Dawajcie ich, no. Musimy zabić.
Możemy dalej coś?
Ja mogę cisnąć do końca?
Trundle, Trundle?
Trundle.
Uciekł.
Możemy Wiktora?
Nie, źle.
Jest źle, bo wzięli tylko Drake'a.
No, trzy
Wzięliśmy tylko supporta. Musimy spuszować bota teraz przynajmniej.
Nas nie uderzył ten na środku.
No niestety.
Jak
Jest źle.
Źle.
No, straciłem topa, no dobra, no nic się stało.
Dawaj w niego, dawaj, dawaj.
Nie, nie, odpuśćmy, odpuśćmy, nie wezmą turet.
Dawaj, dawaj, dawaj,
No. Go, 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 go.
Chodzimy
dobra, dobra, flash, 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 flash.
My gonimy za wami.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Uciekajcie, uciekajcie,
Nie,
Ja się cofam, ja się cofam.
A musimy walczyć, musimy walczyć, musimy walczyć.
Jakby teraz miał R, kurde. Unlucky.
Postaw ktoś warda tutaj.
Nie możemy tego flipować. Ej, go, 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 go.
Gwen we mnie wchodzi.
Ja nie mam...
Tristana, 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 Tristana.
Staram się.
Zginę. No, Gwen totalnie czyści.
Czemu się tak podzieliliśmy?
No, ja z Poppy poszliśmy na dół. Jak? Dałem, nie bij, musiałem wejść. Teli?
No, on jest za dużo.
Szybko. O kurde, jeszcze...
Oj, nie, to już za długo.
Ja z nim wejściem.
A, ja
Zabiłem tego Mordekaisera.
Zery trzeba fokusować, bo nas strasznie coraz bardziej
No to jest ten...
W kupie stoimy.
Go w Zeri, go w Zeri, czy nie?
Ja
Wskazuję fajnie.
Może.
Dobra, mam, ult leci.
On nie, on jest koło mnie, Mordekaiser.
Yasuo?
Miał... Ten zlutował.
Zeri.
No.
Mamy to?
Ja zostałem Mordekaiser.
Zeri.
Ja nie mogę jak wejść.
A, o Jezu.
Dobra, żeby jeszcze szaków nie nabijać.
Ej, go, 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 go.
No jak sam zabiłem ich prawie, no a wy tam stoicie nadal.
No bo my się nie zabij.
A, oro.
O jest! Chłopaki! Patrzcie tą Kajsę, Kajsę, Kajsę.
Kajsę to.
O, nice.
Idę.
Wiemy,
Zlutowałem.
Wiemy, gdzie jest Viego, czy nie?
O kurde, ale się nawinął. Walnijcie oko.
Dobra, idę ich kurwa ogarnąć.
Ale w plecy, ty. Oho.
Spokojnie, Damianku, ja jeszcze kurwa lecę. O, to poleciałem kurwa, poleciałem, to zostałem.
550 golda, oh yeah. No ewentualnie oddam teraz więcej.
Widział tego bobla. Nie misklik!
Nie no, Kasper.
No i proste.
Nie wysadzaj, proszę. Dzięki.
Ale jesteś...
Ja zmieniam, ja idę do lepszego teamu. O, nara Łukasz.
Mam głupie wrażenie, że to będzie szybkie 2-0, guys.
Zdycham. No, oczywiście.
Sfleszowałem w jego czarma, jestem debilem.
Nie, uciekaj, nie pierdol się, proszę. Jest! Talon żyje! Talon po co chyba jeden kak. A.
0 do 6, nice.
Znaczy nie wiem, bo...
O kurwa.
Czekaj chwilę.
Nie zginiesz.
Kurde, sens coś.
Aha.
Coś nie pykło pod tą wieżą.
Amerykę też.
Wbijaj, wbijaj.
Kurwa,
Erka.
Kurwa, czemu ta Erka jest taka...
No, ona jej kieruje. Ta Erka.
Więcej farta niż na domu ma ta Ari trochę.
Gdyby ona nie miała tą Erkę, to ja bym to wygrywał na tym. Trzeba to ukraść.
Okej, nasz team nic nie robi dosłownie. Przegrywa, oddajmy to za darmo.
No Boże, fajnie.
Nie! Nie! Chyba co? Ja to się smajtowałem. Odjebałem.
Już lepsi są trochę, ale nie jakoś bardzo, ale... No ale coś, mów, coś.
Ej, czemu ja Ole.
Co ja miałem zrobić? Pierdolę.
Mi się wydaje, że nasz Viego nie wie, co robi.
Wiem, co robiłem.
O kurde, ale się nawinął.
Odpuszczamy. Odpuszczamy, odpuszczamy, odpuśćmy, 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 odpuśćmy Morgana!
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, ja ginę.
Janę prawie zabiłem. Nie gadaj.
Nie ginę. Po co, no kurne, po co? Po co ta wieża?
Ja myślałem, że wy uciekacie. Ja
No my nie uciekamy! Team trzyma się razem.
Rozumiem.
Nie no.
O kurde!
No, a mówili, graj ostrożnie.
Liga.
Shelly. Shelly, Shelly, Brawl Stars.
Trafiłeś? Dawaj. Nie, ginie.
Nie no, nie no.
Udało mi się w ostatnim momencie zmienić armora na MRS, ja pierdolę.
O kurwa.
Go, full, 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 full.
Na fullu, na fullu, na kurwa, na pełnej kurwie robisz go!
Dawaj, gaz, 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 gaz!
Żałuję!
Content!
To. Bierze.
O,
O, no dance! She's big.
Bierz ją i teraz!
Dobra, nie, zostaw, zostaw, zostaw już, zostaw ją!
Wyszedł z górnej i wrócił
Nie wezmę tego kanona, nie wezmę.
O, jest Wukong.
No,
Ajajaj.
Ja
Dobra, mam Erkę. Mam Erkę. Oj.
Dobra. Musimy grać pod ganki, tak to.
No, nie, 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 nie. Dlaczego w Serafin poszedłeś, a nie w Wukonga?
No bo nie miałem go w zasięgu, no. Chyba że za smoka weźmiemy Barona.
Bajona, oj tak, tak.
Harolda.
Bajon, szybki Bajon w 11 minucie.
Forsujcie tego Heralda. Ja pierdzielę. <laughs> Widzę, że wysoko jest tą Leoną.
Ja uciekam. Tak nie ucieknę, bo to coś jest tutaj.
O,
Ale co to?
O luju, to jest tam.
No, manianę taką odstawiłem, że to... No i tak bym nie przeżył. Erkę służył.
O luju.
No, nie dajmuję sobie.
Można FF
O, to już po mnie, dziękuję za grę.
Grajcie w komputer, jest dobrze.
No, jest dobrze, jest dobrze. Zaj jeszcze nie ma.
Ja pierdolę, ja już HP nie mam.
Idę Jakby fajnie by było.
Nie, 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 nie. Po co to było?
Myślałem, że się bijemy.
Jak mamy się bić, jak mamy się bić, kiedy połowa naszego teamu nie ma HP?
Aha, fajnie. Zawsze się chce bić,
Nie, ja się nie ruszę.
Zawsze są w ilości dwóch. Nie da się. Ja nie mam podjazdu do nich.
Ja nie żyję.
Ale mnie zastanawia, co mam w głowie robiąc takie coś. Ultujesz Nocturnem, Zaja na ulcie i flashu. Rakana plus Rakana.
Nie wiem, co ja miałem w głowie, kiedy zaproponowałem wam, koledzy, żebyśmy zagrali ten turniej.
Ja też nie wiem.
No kurde,
jest głupio, że w ogóle ja w tym wieku pojawiam i że to jest streamowane.
Ale tak się graj. Bez flasha, bez ulta. Nie, tower za dużo bije teraz, wiesz? Nie wywaliło się. <laughs> Ja pierdolę. Nie, taki tak nie
No, jednak...
Mogłeś pod towera iść, to było bardzo prawdopodobne, że to
Niko może coś? A, to
many nie ma.
To jest totalnie out of position, to. Forsuj, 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 Niko jest.
Jest, ale many nie ma, Niko.
No mam E, na E mi starczy.
A pierdolę, ale nie wiedziałem, gdzie jest moja postać, no. A, ale
Many nie ma, many, Niko nie miała many na spele, więc jak to...
Ale to, w sensie, no ja nie wiedziałem tej Niko, no ale to czemu nie mówi tego? Ja wiedziałem, że ma ulta i tak dalej, ale zapomniałem, że w ogóle go nie wybije.
Co to było za cleanse dziwne?
Czekaj, co?
Nie no, gdybyśmy nie byli tak bardzo behind, to to nie byłby zły fight może.
Oni są turbonobami, oni tak intują, ale my jesteśmy gorsi jeszcze.
Tak, my jesteśmy gorsi.
A do ilu HP tu się pomagało? Nie wiem, walnij dwa razy.
No, tłuczesz aż umrze, kto wygra, ten dostanie. Prawo natury. Darwin o tym mówił, nie? Kto zabije, ten dostaje buffa.
Nie wiem, jak ja to przeżyłem. Dobrze! Dobrze, masz FBK 100 golda do przodu, stary.
A masz pinka? Nie masz pinka.
Przed chwilą postawiłem, przepraszam.
Nie masz pinka. Ja to ustawię.
W środkowym krzaku jest Nautilius.
Dobra, jest ward.
Dobra.
Ale mam nadzieję, że nikt nie widział tego, co ja odjebałem, ale...
Zszedł nam Nautilus.
Kuchnia, dobra. Umrzesz znowu, ale...
Biorę go ze sobą.
Wow, to jakieś nowe rzeczy pod tabem są.
W sensie?
Barony, smoki.
To kurwa, Krzysiek!
Krzysiu!
Krzysiek, kurwa, to jest od 4 lat!
Uważaj, uważaj, uważaj.
Arbol nam idzie.
Nam idzie.
Jestem tu jak coś. Dobra, cofnij się, cofnij się. Kurwa, cofnij się, no. Ej! Dobra, nice, nice. Ej, nie, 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 spierdalaj. Czyli powinieneś tu przychodzić. Nie ma minionów, uciekaj.
Chłopie, nie ma.
Nie macie towera.
S.
Dobra.
Nie, nie ma.
Trany smok.
Nie, on żyje. No nie żyje już. Uciekniemy?
O nie. Erkę
Ogrywamy, ogrywamy.
Jeszcze
O nie, Poppy tam ciśnie. Tu flash.
Obici, obici są poobijani.
Twitcha, Twitcha. Dawaj Matusiak. No nie.
No, dobra.
Ej, idź
Tarasek,
Nie mam.
Ej.
Bigo, bigo, bigo!
Kajsa.
No i wyrzuciła mnie.
O, widzę czyszczą.
Nie żyję.
Jedz go! Naszego! O.
No i zjadłem cię, no ja.
Do tyłu ją zjesz? Już jestem. Dawaj, Zjedz, zjedz, zjedz.
Erkę zmisowała. No nie mogę, no.
Musisz ją zjeść.
W tą Kajsę teraz?
Dawaj, tu.
Senny nie ma, możemy w tą Kajsę wbić teraz. Próbuj.
O nie.
Już Heralda nam idzie.
Uciekaj.
Ja
Dobra, my nie podchodzimy pod wieżę, bo...
Nie dedniesz, Matusiak?
No mit, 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 chodź
Idzie, Idzie, zostaw, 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 zostaw!
Uważaj od ściany. Zostaw.
No kur...
Matusiak, nie.
no, Ale...
Nie. Czy Matusiak.
Ona ma dasz, a, bo w tą stronę. Dobra, zostaw, zostaw, zostaw.
To widać, w którą stronę może
Widać,
dawaj, dawaj.
W którą nie.
Widać.
Ej, gdzie jest Aksan? O nie.
Idę zwardować.
Tutaj.
Zrobimy presję, żeby bot do was nie szedł.
nie.
Bot nie schodzi.
Dedacie? Dawaj Q, dawaj Q.
Bijesz?
No nie.
Nie miałem, cooldown był.
Jezu.
Zrolowałem.
Zej, poczekajcie, złapcie to Yumi.
Nie, nie, uciekać.
Yumi złapcie.
A, widzieliście to?
Ja, dobra.
Widziałem.
Widzieliście to? Jak on mi to przerwał?
Widziałem. Komedia.